Muszę wyjść. Och, okej, mogę. Cóż nie. Kit Goody Duduludu, czy mogę przynajmniej się pożegnać?
Te dwadzieścia niezapomnianych wyjść dowodzi, że wywiady mogą szybko się rozpaść. Niezależnie, czy to spokojne pożegnanie, czy burzliwe zakończenie.
Ale nie próbuj mnie teraz oszukiwać, bo nie będę grał w tę grę. Usuń tę część, John. Czy możesz to po prostu usunąć tę część, bo...
Nie, nie, poczekaj, spójrz.
Każdy odchodził, gdy czuł, że nadszedł czas, aby przestać mówić.
Calvin Harris i niewydawanie niektórych z twoich rzeczy.
Nie mówimy o niczym osobistym.
Dziękuję. Do widzenia.
Spójrzmy na kilka wyjść gwiazd poniżej. Robert Downey junior Podczas wywiadu Robert Downey junior pojawił się gotowy do rozmowy o eksplozjach, bohaterach i ratowaniu świata.
Było postać, która odróżniała to uniwersum od innych światów komiksowych i, i oto jesteśmy, wiesz.
Ale brytyjski dziennikarz Krishnan Gurumurthy miał inne plany. Znikąd pytania przeszły od Marvela do tematów osobistych, uzależnień, dramatów rodzinnych, a nawet polityki.
W innych wywiadach mówiłeś znowu o um swojej relacji z ojcem i...
Początkowo Robert Downey radził sobie z tym z gracją, udzielając uprzejmych odpowiedzi, ale tak naprawdę mu się to nie podobało. Próbował skierować rozmowę z powrotem na temat filmu, ale gdy rozmowa wciąż się pogłębiała, uśmiechnął się delikatnie i zrobił najpłynniejsze wyjście, jakie można sobie wyobrazić.
A, dziękuję, chłopaki. Czy wy... Och, przepraszam, ja...
W porządku.
Rita Ora. Rita Ora przeprowadzała zwykły wywiad prasowy z Associated Press. Rozmowa była normalna, tylko standardowe promocyjne rzeczy.
Uwielbiam postać, którą tworzę. Fakt, że mogę uciec od wszystkiego, bawić się i ubierać jak chcę.
A potem dziennikarz mimochodem wspomniał jej byłego, Calvina Harrisa, i zauważył, że nie wydał części jej muzyki. Rita Ora praktycznie nie zareagowała, tylko uśmiechnęła się i wyszła. Nie powiedziała nic, nie zrobiła sceny.
Calvin Harris i niewydawanie niektórych twoich rzeczy.
Nie mówimy o niczym osobistym.
Dziękuję. Do widzenia.
Paris Hilton. Paris Hilton usiadła do wywiadu z A B C News, który zaczął się zgodnie z planem. Jednak gdy temat zmienił się na Kardashianów i to, czy teraz są bardziej w centrum uwagi, rozmowa przybrała inny obrót.
Ludzie, którzy poszli w twoje ślady, jak Kim Kardashian, przyćmiewają cię.
Nie, wcale.
Po tym jej odpowiedzi stały się zwięzłe. Kiedy reporter zapytał, czy chce zakończyć wywiad, nie odpowiedziała nic więcej, tylko wstała i wyszła.
K chcesz zakończyć?
LeBron James.
Uch, LeBron, jestem Michael Lee z Yahoo Sports. A czy powiedziałbyś, że to prawdopodobnie najbardziej frustrujące lub rozczarowujące, jakie
To miało miejsce po pierwszym meczu finałów N B A dwa tysiące osiemnastego roku. J R Smith popełnił wielki błąd, który kosztował Cavaliers przegraną, a LeBron był wyraźnie sfrustrowany. Podczas konferencji prasowej po meczu reporter wciąż pytał go, co Smith wtedy myślał.
Dziś wieczorem graliśmy tak dobrze, jak graliśmy w całych tych rozgrywkach. Daliśmy sobie szansę akcja po akcji po akcji.
LeBron odpowiedział na pytanie kilkukrotnie, ale reporter nie przestał. Nie mówiąc nic więcej, LeBron wziął swoją torbę, założył okulary przeciwsłoneczne i wyszedł.
Dziękuję.
Justin Bieber.
Wow.
W dwa tysiące piętnastym roku pojawił się w hiszpańskim programie radiowym, gdzie każde pytanie i odpowiedź musiały być tłumaczone. Wywiad przebiegał wolno z powodu ciągłego tłumaczenia. Pytania były również czasami niejasne, co utrudniało płynne kontynuowanie. Po około ośmiu minutach siedzenia w tej niezręcznej sytuacji, gospodarz poprosił go, aby zrobił coś zabawnego z youtuberami, aby złamać internet. Bieber nic nie powiedział. Po prostu wstał i wyszedł, zostawiając gospodarza, który nadal nie zdawał sobie sprawy, że wywiad już się zakończył.
Tak? Chodź z nami.
Okej, Szalone.
Chodź z nami.
I są youtuberami.
Chodź, Chodź z nami.
Donald Trump.
To, co myślisz, gdy był tutaj.
Cóż, był dla mnie bardzo miły, ale potem mieliśmy pewne trudności.
W dwa tysiące siedemnastym roku prezydent Donald Trump usiadł na wywiad z C B S. Na początku wszystko było w porządku, ale sytuacja szybko się zmieniła, gdy reporter wspomniał o twierdzeniach Trumpa dotyczących jego podsłuchiwania przez byłego prezydenta Obamy.
Widziałeś, co się stało z nadzorem i wszyscy widzieli, co się stało z nadzorem i myślałem, że...
Jakie trudności?
Gdy tylko temat się pojawił, Trump go uciął. Odprawił reportera, powiedział, że wywiad jest zakończony i zakończył go na miejscu.
Mam swoje własne opinie, ty możesz mieć swoje własne
Ale chcę poznać twoje opinie. Jesteś prezydentem Stanów Zjednoczonych.
Dobrze, To wystarczy. Dziękuję.
Joan Rivers.
Krytyka mody, choć w pewien sposób jest bardzo złośliwa, ludzie nie mogą się doczekać, żeby usłyszeć.
To nie jest złośliwe. To nie jest złośliwe.
Była na C N N z Frederiką Whitfield i sytuacja szybko stała się niezręczna.
Nie ja.
Dziennikarz zadał serię ostrych pytań, ale utrzymywał grzeczny ton, co sprawiło, że było to bardziej pasywno-agresywne niż bezpośrednie.
Nigdy nie martwisz się tak bardzo o zranienie uczuć.
Cóż, niekiedy chodzi o sukienki. To nie o nie chodzi. Chodzi o odzież.
Joan odpowiedziała na kilka pytań, ale gdy temat przeszedł na noszenie futra, straciła cierpliwość. Nazwała wywiad negatywnym, wstała i wyszła. Według doniesień zachowała mikrofon włączony po zakończeniu nagrania i nie powstrzymywała się od wyrażania swoich myśli, gdy kamery już nie nagrywały.
Byli ludzie, którzy byli zdenerwowani, a ty po prostu mówisz, nie, ma mowy.
Nie, nie, wiesz, odchodzę. Naprawdę odchodzę, bo wszystko, co zrobiłeś, jest negatywne.
Christine O'Donnell. Kiedy Christine O'Donnell pojawiła się w programie Piersa Morgana, sytuacja się zmieniła, gdy zapytał o jej poglądy na temat małżeństw homoseksualnych.
Nie zachowuje się dziwnie w tej sprawie Piers, nie kandyduje na żadne stanowisko, nie promuje żadnego programu legislacyjnego.
Najpierw unikała pytania, ale kiedy Morgan dalej naciskał, zaczęła się irytować. Nazwała jego podejście niegrzecznym i nagle ogłosiła, że odchodzi, dodając, że pominęła inny wywiad dlatego. Następnie wstała i wyszła, kończąc segment w całkowitej ciszy.
No wiesz, sygnał do zakończenia z boku i jak, co wiesz, co się dzieje dobrze, wystarczy Piers.
Whoopi Goldberg i Joy Behar.
To na pewno mają do tego prawo i, i, i w konstytucji, ale to nieodpowiednie.
To zdarzyło się na żywo w programie The View.
Gościem był Bill O'Reilly i wszystko było w porządku, dopóki rozmowa nie skierowała się na temat dziewiątego września i budowy meczetu.
Nie chcemy tego. Tego nie powinno tam być.
Ale co z tym? Nie, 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 nie. Ale jest prezydent, jest prezydent idący.
Potem nadszedł moment, kiedy O'Reilly powiedział: muzułmanie zabili nas jedenastego września. Nie zaczęli się kłócić, ani nie kontynuowali rozmowy. Po prostu wstali i opuścili studio. O'Reilly później przeprosił, a obaj gospodarze wrócili.
Jesteś oburzony tym, że muzułmanie zabili nas jedenastego września.
Shia LaBeouf. W dwa tysiące czternastym roku, podczas konferencji prasowej w Berlinie dotyczącej filmu Nimfomanka, Shia został zapytany o eksplicite treści w filmie. Zamiast odpowiedzieć, wstał i wyszedł bez żadnego wyjaśnienia czy komentarza.
Sardynki zostaną wrzucone do morza. Bardzo dziękuję.
Później tego samego dnia sprawy przybrały jeszcze dziwniejszy obrót. Niebawem pojawił się na czerwonym dywanie w papierowej torbie na głowie z napisem „Nie jestem już sławny”, co wcześniej tweetował. Incydent z torbą miał miejsce zaraz po jego dziwnej reakcji podczas konferencji prasowej, kiedy zapytano go o udział w filmie z tak wieloma scenami seksu.
Gracz na konferencji prasowej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, więc najwyraźniej nawet nie tak jak
Jim Norton.
Czy ciała zostały zidentyfikowane?
Nie, ale to doprowadź mnie do tej argumentacji.
A, po prostu z tym polecimy.
W dwa tysiące dziewiątym roku Jesse Ventura dołączył do The Opie and Anthony Show na wywiad, który szybko przerodził się w gorącą kłótnię. Rozmowa przeniosła się na temat służby wojskowej i polityki zagranicznej, a napięcia szybko wzrosły między Venturą a współprowadzącym Jimem Nortonem.
Ken, nie możemy wrócić do Wietnamu. Powiedziałeś mi, że co, co z tymi facetami, którzy mówili...
Nie, bo to się stało w dwa tysiące czwartym roku, kolego.
Nie minęło dużo czasu, zanim sytuacja przekroczyła granicę. Rozmowa stała się osobista, a napięcie między Venturą a prowadzącym osiągnęło punkt krytyczny. Zamiast kontynuować kłótnię, Ventura wstał, poradził sobie z tą chwilą na swój sposób i wyszedł ze studia.
Żegnaj, twardzielu.
Na razie, twardzielu.
I dziękuję za twoją służbę dla naszego kraju.
Nie ma za co. Dzięki za dotknięcie mnie.
Shannon Tweed.
On jest świnią i mi się to nie podoba.
On jest świnią?
I to już koniec.
Dobrze. Skończyłeś z nim?
Para pojawiła się w programie Joy Behar, aby promować swój reality show, ale rozmowa szybko zmieniła kierunek na niekomfortowy. Poruszono przeszły wywiad, w którym żartowano na temat historii Simmonsa z kobietami, a gdy temat pojawił się ponownie, Shannon to się nie spodobało.
W tamtych czasach, wiesz, Gene Simmons był w programie. Słyszałem to wcześniej od niego, zresztą twierdzi, że spał z pięcioma tysiącami kobiet.
Wywiad zaczął się lekko, ale zmienił się po kilku pytaniach. Shannon wstała i wyszła w jego trakcie.
Gene został, ale reszta wywiadu nie poszła gładko. Oboje wydawali się niekomfortowo z tym, jak to było przeprowadzone.
Ja tylko żartowałem, bo ona jest komikiem.
Załóż swoją kurtkę. Pasuje do ciebie.
Później oboje wrócili do programu. Tym razem skupiono się na wyjaśnieniu sytuacji i omówieniu ich niedawnego ślubu. Omówili opuszczenie wywiadu, wyjaśnili, jak się wtedy czuli i przedstawili swoją wersję wydarzeń w spokojniejszej atmosferze.
Nie, mm, nie sądziłem, że to był zabawny żart. Nie myślałem, że warto z tego żartować.
Frank Rizzo.
Znam też kilku policjantów, którzy są w więzieniu.
Tak.
To nie znaczy, że...
Nie, to nie znaczy, że wszystko, co McGuinness...
Znam burmistrza, który jest w więzieniu.
W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku burmistrz Filadelfii Frank Rizzo wystąpił w programie telewizyjnym The Lou Gordon Program. Rozpoczęło się jak każdy inny wywiad, ale nie trwało długo, zanim rozmowa stała się niekomfortowa, gdy Gordon poruszył kwestię rzekomego wsparcia Rizza od właścicieli klubów nocnych powiązanych z działalnością przestępczą.
Artykuł również stwierdzał, że to jest ostatnia kwestia, że otrzymałeś wsparcie finansowe od właścicieli nocnych klubów w mieście.
Rizzo nie docenił kierunku, w jakim zmierzał wywiad. Wstał, zdjął mikrofon i wyszedł, mówiąc, że nie zamierza kontynuować, ponieważ uważał pytania za niesprawiedliwe.
Chcę być profesjonalny i przybyłem na wywiad, ale nie sądzę, że to było wywiad.
Rachel Dolezal.
Został podrzucony na pocztę. Ponownie, wydaje się bardzo mało prawdopodobne, że osoba, która miała klucz.
W dwa tysiące piętnastym roku Rachel Dolezal, będąca wtedy szefową oddziału N A A C P w Spokane, usiadła do lokalnego wywiadu z Jeffem Humphreyem z K X L E. Rozmowa zmieniła kierunek, gdy bezpośrednio zapytano ją o jej tożsamość rasową. Wywiad stał się napięty, gdy nie udzieliła jasnej odpowiedzi. Gdy pytania się nie kończyły, Dolezal wstała i zeszła z ekranu.
Tak, to mój tata. I nie mógł przyjechać w styczniu.
Czy są biali?
Nie zamierzam. Każdy...
Po emisji wywiadu ludzie w całym kraju zaczęli o nim rozmawiać. Później potwierdzono, że Rachel urodziła się białym rodzicom, co wzbudziło jeszcze więcej pytań, ponieważ przedstawiała się jako czarnoskóra. Bee Gees.
Potem to był Eric Martin, ten producent muzyczny, który sugerował, żebyśmy wymyślili jakieś głośne krzyki.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku Bee Gees pojawili się w programie Clive Anderson All Talk. Na początku wszystko wydawało się normalne, rozmawiali jak zwykle.
Starsi bracia zwykle chcą się rządzić i mówią, czego byś chciał, czy, czy on zawsze, może powinienem zapytać ciebie, <laughs> czy on wciąż, myślę, że w różne dni jest.
Ale sytuacja pogorszyła się, gdy gospodarz zażartował o zapomnieniu jednej z ich piosenek. Barry Gibb nie przyjął tego dobrze. Wstał, powiedział, że to koniec i wyszedł. Publiczność nie zareagowała zbytnio, a prowadzący został sam, gdy cały zespół cicho opuścił scenę.
Właściwie, możliwe, że po prostu wyjdę. Tak.
Och, nigdy wcześniej nikt nie wyszedł, ale u...
No cóż.
Kolego.
Więc tak czy inaczej.
Naomi Campbell. W roku dwa tysiące dziesiątym Naomi Campbell udzieliła wywiadu dla A B C News. Sytuacja szybko się zmieniła, gdy zapytano ją o diament, który rzekomo otrzymała od byłego przywódcy Liberii, Charlesa Taylora. Dała krótką odpowiedź i jasno dała do zrozumienia, że nie chce tego omawiać.
Diament od Charlesa.
Nie otrzymałem diamentu i nie zamierzam o tym mówić. Dziękuję bardzo. I nie jestem tu po to.
Nawet gdy ktoś poza kamerą powiedział, że temat jest niedozwolony, reporter nadal nalegał. Naomi nie czekała. Wstała, zakończyła wywiad i wywróciła kamerę, wychodząc.
Nie, nie, dziękuję bardzo. Do widzenia.
Przepraszam.
Sarah Ferguson. Sarah usiadła z dziennikarzem Michaelem Asherem i wszystko zaczęło się normalnie, bez żadnej wskazówki o tym, co miało się wydarzyć. Ale gdy tylko pojawił się temat przeszłego skandalu dotyczącego pieniędzy uchwyconych na ukrytej kamerze, sytuacja się zmieniła.
Ale nie próbuj mnie teraz oszukiwać, bo nie będę grał w tę grę. Usuń tę część. John, czy możesz to po prostu usunąć, Proszę tę część, bo...
Nie, nie, poczekaj, spójrz.
Ferguson odpowiedziała na niektóre pytania, ale poczuła frustrację, gdy seria pytań trwała. Poprosiła o przerwanie części wywiadu, dała znak swojemu agentowi poza kamerą i wyraźnie zaznaczyła, że nie chce kontynuować tego tematu, choć nie wyszła całkowicie. W końcu zatrzymała rozmowę i poprosiła o przerwę.
Wezmę pięć minut.
Przepraszam?
Nie, nic, po prostu wezmę pięć minut.
Julian Assange.
Kilka osób, wolontariusze zrezygnowali.
Skąd, skąd myślisz, że pochodzą twoje źródła?
W dwa tysiące dziesiątym roku Assange zgodził się na wywiad skupiony na WikiLeaks i jego rosnącym globalnym wpływie. Jednak zamiast pozostać przy tym temacie, rozmowa szybko przeszła na jego życie osobiste i dawne problemy prawne.
Ale to ma wpływ na Wikileaks.
Tak, ale, ale ten wywiad dotyczy czegoś innego.
Więcej niż raz przestrzegał osobę przeprowadzającą wywiad, aby trzymała się istotnych tematów, jasno dając do zrozumienia, że nie będzie kontynuował, jeśli tak się nie stanie. Gdy pytania się nie zmieniły, dotrzymał słowa i opuścił wywiad.
Dobrze, w porządku.
Julian, chętnie przejdę do tego, ale co dalej?
Jordan Belfort. Po wydaniu Wilka z Wall Street, który jest oparty na jego życiu, Belfort usiadł z sixty Minutes Australia z reporter Liz Hayes. Wywiad miał dotyczyć jego przeszłych przestępstw i życia po więzieniu, ale sprawy szybko zeszły na inny tor.
Obecnie mają bardzo małą wiarygodność. Próbuję rozwiązać tę sprawę od lat, a oni zasadniczo blokowali mnie na każdym kroku, więc...
Gdy Hayes poruszyła kwestię zadośćuczynienia ofiarom i tego, czy Belfort może ukrywać pieniądze za granicą, ton rozmowy szybko się zmienił. Belfort stał się sfrustrowany i poprosił o przejście do kolejnego tematu, ale kontynuowano przesłuchanie.
Ustna umowa z twoim zarządem, firmą Fordham, to próba ukrycia dochodów.
Niedługo potem ktoś spoza kamery przerwał wywiad. Nawet po odejściu z planu, Belfort nadal kontynuował, nazywając Hayesa niegrzecznym i krytykując sposób zadawania pytań.
Postaram się być naprawdę szybki. Otrzymaliśmy ofertę.
Myślę, że możesz wyemitować, co chcesz z tego wywiadu. Jest skończony.
Kid Cudi.
Co możesz powiedzieć o Domingo Dene w porównaniu do Kid Cudi?
Cóż, y, um. Są dwie rzeczy, które ja i Domingo Dene mamy wspólne.
Podczas wywiadu Kid Cudi usiadł do rozmowy z Nardwuarem, znanym kanadyjskim dziennikarzem, słynnym z nietypowego stylu i dogłębnych badań. Rozmowa zaczęła się swobodnie, gdy Cudi wydawał się zrelaksowany, ale ton zmienił się, gdy Nardwuar poruszył pewne osobiste szczegóły, w tym albumy związane z zmarłym wujem Cudiego.
Ludzie i...
Masz jego płyty.
Mam trochę jego starych winyli, kiedy odszedł. Poszliśmy do jego mieszkania.
Cudi nie zrobił sceny, ani nie powiedział niczego niegrzecznego. Po prostu wstał i wyszedł, nie żegnając się. Nardwuar próbował iść za nim wzdłuż korytarza, ale nie zamierzał wrócić i kontynuować wywiad.
Do zobaczenia. Och, okej, czy mogę... No nie, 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 Kid Cudi, du tu, tu. Czy mogę przynajmniej się pożegnać?